Cześć, witajcie, ja jestem Ania. Dzisiaj pokazuję obiecany komplet na szydełku czapka i kołnierz. Obiecany dlatego, że jeśli oglądacie moje filmy, wiecie, że ja już mam taki szaliczek i właśnie proponowałam Wam, że możecie sobie z takiego wzoru, jaki ja użyłam na szalik, również przerobić czapkę i kołnierz. I dzisiaj chciałam Wam pokazać, jakby taka czapeczka <laughs> wyglądała razem z kołnierzem, gdybyśmy użyli właśnie takiego wzoru. Jak widzicie, jest to wzór, który bardzo przypomina wzór na drutach oczek, dwóch rzędów oczek prawych, dwóch rzędów oczek lewych. Więc jeśli lubicie wzory na drutach, a niekoniecznie lubicie robić na drutach, bądź po prostu sprawia Wam to dużo problemów, to jak najbardziej zobaczcie, da się również taki wzorek zrobić na szydełku i mieć piękną czapkę razem z kołnierzem na szydełku. Różnica jest tylko taka, że ja zrobiłam sobie kołnierzyk poziomo wzór, wtedy mam ładną tutaj krawędź na górze i na dole, zszyłam sobie w jednym miejscu i w taki sposób mam po prostu ładny kołnierz z piękną czapką. Komplet nie jest dla mnie, <laughs> dla syna nastolatka, więc sprawdza się jak najbardziej klasyczny komplet bez żadnych udziwnień. Na końcu jeszcze mam wykończenie tutaj na górze, żeby właśnie te krawędzie troszeczkę ustabilizować i ładniej wyglądały. Również Wam pokażę, jak to można sobie łatwo zrobić. Oczywiście czapeczka też jest robiona tym samym wzorem, góra, dół z prostokąta i nadmiar wywijany, żeby powstał właśnie taki ściągacz. Jeśli chodzi o włóczkę, to tak jak wcześniej Wam mówiłam na tym pierwszym filmiku, będę robiła włóczkę z włóczki DROPS Merino Extra Fine, natomiast pokażę w kolorku różowym, bo niestety na ciemnym niewiele widać, dlatego zrobię krótką próbkę wzoru. Oczywiście jeśli wzór już znacie, no wiecie jak to wygląda, jeśli nie, to oczywiście ja Wam wszystko pokażę. Zużycie, nie wiem czy mówiłam, 5 motków, około 5 motków zużyłam, trochę mi zostało, mogłoby być na pomponik, ale to miała być klasyczna czapka bez pompona, więc troszkę zostało. Jeśli chodzi o oczywiście wymiary, musicie niestety dopasować pod swój wymiar głowy, ale to bardzo prosto zrobić, naprawdę. Jeśli chodzi tak samo o kołnierz, on może być większy, on może być szerszy. Ja mam tutaj 19 cm wysokości, 26 szerokości, robię go w jednym kawałku. Ale to naprawdę można sobie dopasować pod swój wymiar, po prostu wystarczy dodać więcej oczek, mniej, przeliczyć ile potrzeba i na bieżąco sprawdzać. Ok, no to zabieramy się do pracy. Więc tak, zaczniemy sobie od czapeczki, ponieważ tak naprawdę no najlepiej zacząć od czapki, bo czapkę musimy zrobić, ewentualnie wtedy jak robimy kołnierz, możemy, jeśli nam zostanie więcej włóczki, zrobić sobie większy kołnierz, dłuższy, szerszy. Słuchajcie, jeśli chodzi o czapeczkę, to ja nabrałam sobie 60 oczek łańcuszka i u mnie to dawało około wysokość 20 chyba 6-7 cm, ale pamiętajcie, że włóczka merino może się rozciągać, natomiast akurat w tym wzorze ona się aż tak bardzo nie rozciąga, ponieważ wzór jest dosyć gruby, jest ściśnięty, więc on nie do końca się aż tak rozciągnie. Zawsze możecie zrobić próbkę i sprawdzić. U mnie jest ta czapeczka bardziej dopasowana z mniejszym kołnierzem, więc jeżeli 26 czy 27 cm jest to dla Was za mało, możecie nabrać na przykład 70 oczek łańcuszka, bądź mniej, bądź więcej. To wszystko zależy, jaką czapeczkę po prostu chcecie zrobić. Ja Wam tylko mówię, że ja nabrałam 60 oczek łańcuszka. Natomiast tutaj zrobię z Wami krótszą próbkę, nabiorę mniej oczek łańcuszka, żeby szybciej pokazywać wzór i żeby nie przedłużać już filmiku. Więc tak, tutaj powiedzmy, że nabiorę sobie dowolną liczbę oczek, to może być nieparzysta czy parzysta, wszystko jedno. 4, 5, 6, 7, 8, 9, niech będzie 10, <laughs> będzie szybciej. Mam 10 oczek łańcuszka. Oczywiście zawsze na końcu robię jedno oczko dodatkowe, jest to oczko brzegowe, nie wliczane do wzoru, więc tutaj się w ogóle nie wbijam szydełkiem. Wbijam się dopiero w drugie oczko od szydełka, czyli odwracam sobie robótkę, patrzę, gdzie jest to moje drugie oczko. Mamy tak, pierwszą pętelkę z tego oczka, które mówiłam, że nie wbijamy się, i drugą. I ja będę pracowała na tej tylnej, środkowej pętelce, dzięki temu z tej strony mam piękny łańcuszek. Na początek wykonamy sobie zwykłe oczka ścisłe z narzutem, czyli robimy narzut, wbijamy się w to oczko, przekładamy przez oczko i przekładamy przez dwa. Jeżeli jesteś osobą początkującą, doradzam znaczyć brzegi za każdym razem, żeby po prostu czapka się nie zwężała i żeby nam się nie gubiły oczka. Pierwsze i ostatnie. I znowu narzut, wbijam się tutaj, przekładam i od razu przez dwa. Narzut, wbijam się szydełkiem, przeciągam pętelkę i od razu przez dwa. Bardzo fajny wzorek, naprawdę czapeczka się też szybko robi, więc można siąść w weekend i zrobić sobie nawet cały komplet. <laughs> Zwłaszcza, że pogoda już nie jest ładna, więc warto sobie po prostu zrobić coś dla siebie albo dla kogoś innego. I zobaczcie, robię sobie tak do końca. Mam jeszcze ostatnie tutaj oczko, dokładnie, więc wbijam się w to ostatnie i przekładam. I znowu robię oczko do góry i odwracam robótkę. Słuchajcie, ja zawsze mówię, żeby odwracać robótkę zawsze w jedną stronę. Jeśli macie swoją prawą stronę do odwracania, czy lewą, odwracajcie zawsze w tą samą, bo te brzegi wtedy są takie same, równe. Chociaż ja i tak je tutaj jeszcze wykańczam, więc to aż tak nie ma znaczenia, ale warto mieć jeden sposób odwracania. I od teraz zaczynamy sekwencję czterech rzędów. To był nasz taki pierwszy podstawowy rządek. W tym momencie zaczynamy robić dwa rzędy oczek ścisłych z narzutem wbijanych w tylną pętelkę. Czyli tak, jeśli popatrzycie z góry na oczko, to ono ma przednią i tylną pętelkę i jeszcze jest tutaj taka jedna, ale to nie jest pętelka z oczka, tylko to jest pętelka z narzutu. Nam chodzi o to, żeby rozpoznać pętelkę tylną od oczka, gdy patrzymy na niego z góry. I gdy już wiecie, która to pętelka, robimy narzut, wbijamy się od góry tak, żeby zahaczyć tylną pętelkę, przekładamy przez nią i znowu przez dwie. I tak jak mówiłam, używamy znaczników, żeby zaznaczyć pierwsze początkowe oczko. I tak robimy cały czas do końca, czyli tylna pętelka oczka ścisłe z narzutem. Czyli musimy wykonać narzut, przeciągnąć i cały czas tak samo, aż do końca. Natomiast ja na końcu nie wbijam się w tylną pętelkę, tylko zawsze wbijam się w całe oczko, żeby tak ustabilizować naszą krawędź. Czyli zobaczcie, mam tutaj marker, wbijam się dosłownie w całe te zaznaczone oczko, przednią i tylną pętelkę i dopiero wyciągam sobie znacznik. I znowu oczko do góry, odwracam i znowu powtarzamy dokładnie to samo, czyli narzut, tylna pętelka i oczka ścisłe i zahaczamy sobie całe oczko tutaj, tak żeby nam się chwyciło całe. I znowu to samo. Czyli tak będą wyglądały pierwsze dwa rzędy naszej sekwencji. To są oczka ścisłe z narzutem w tylną pętelkę. I tu jest ważne, żeby właśnie nie pomylić sobie tych rzędów, bo wtedy wzorek wyjdzie <laughs> zupełnie inaczej. Ok, i teraz znowu robię w ostatnie oczko całą pętelkę i przekładam oczko do góry. I przechodzimy do rzędu trzeciego, a w rzędzie trzecim robimy dokładnie ten sam wzór, ale nie wbijamy się ani w tylną pętelkę, ani w przednią, tylko tutaj w taką właśnie tą, którą Wam wcześniej pokazywałam, która powstaje nam z narzutu, czyli zupełnie taka pierwsza, która tutaj nam się wyłania od tej strony. Czyli robię narzut, wbijam się z kolei tutaj od dołu, przeciągam i przekładam przez dwie. I zaznaczam oczywiście pierwsze oczko. I tak robię trzeci i czwarty rząd. Czyli pierwsze dwa rzędy to były oczka ścisłe z narzutem w tylną pętelkę, natomiast trzeci i czwarty rząd to są również oczka ścisłe z narzutem, ale w pętelkę jak gdyby pod oczkiem. Czyli w ogóle nie bierzemy żadnej pętelki z tego oczka, tylko wbijamy się pod oczkiem.
I tutaj przerobię z Wami. Oczywiście znowu na końcu wbijam się w całe oczko. Za każdym razem nie wybieram tych pętelek, bo nie bardzo mało tutaj widać, więc zawsze wbijam się w całe oczko. I znowu oczko do góry, odwracamy. I znowu robimy dokładnie to samo, tylko że teraz mamy tutaj nasze oczko łańcuszka tutaj, natomiast ta pętelka jest tak troszeczkę pomiędzy tymi wzorami, więc musicie ją sobie tutaj dobrze wyznaczyć i wybrać. Czyli jak patrzymy z góry, mamy oczko, zaraz pod oczkiem wybieramy tą pierwszą pętelkę, czyli robię narzut, wbijam się w pierwsze moje oczko od dołu i przeciągam. I jeszcze raz. Zobaczcie, cały czas do końca. Tak naprawdę po tym rzędzie powinny Wam właśnie powstać dwa takie pierwsze rzędy. I to już będzie ostatni, czwarty rząd. Czyli my zrobiliśmy teraz pierwszą sekwencję i tak za każdym razem kończymy do końca każdą sekwencję, nawet jeżeli kończycie czapeczkę, starajcie się właśnie kończyć całą sekwencję. Bo wtedy też pokażę Wam później, jak ładnie zszyć tą czapkę, żeby w ogóle nie było widać szwu. Ja mam tak zrobione dookoła, że dzięki temu, że kończyłam w danym miejscu, pokażę Wam, jak to zrobić, żeby w ogóle szwu nie było widać. Ok, i zobaczcie. Oczko do góry i zaczynamy od początku naszą sekwencję, czyli znowu narzut i tylna pętelka. I to będzie nasz pierwszy rząd, czyli oczka ścisłe z narzutem, tylną pętelkę. Przerobię z Wami też drugą sekwencję, żebyście zobaczyli właśnie, jak to wygląda. Robienie ciągiem, narzut i ostatnie oczko nie zaznaczyłam, dlatego ciężej wybrać, ale pamiętajcie, że lepiej znaczyć. I znowu drugi rząd, oczka ścisłe w tylną pętelkę. Tutaj szybciutko przerobię. I tu mam ostatnie oczko. Ja wiem, jak to ono tutaj wygląda, ale mówię, doradzam lepiej <laughs> znaczyć. Ja z kolei nie lubię tych znaczników, bo mi ciągle tutaj wypadają, przeszkadzają, a jak zapinam, to mi przeszkadza, że jest zapięty, ale doradzam. Ok, i trzeci rząd, tutaj dolną pętelkę pod oczkiem.
Doradzam sobie robić segmentami. Jeżeli nie robicie jednego dnia i odrywacie się od pracy, to lepiej po skończonym sekwencji, segmencie po prostu <laughs> oderwać się, żeby się nie pogubić, gdzie my to jesteśmy, bo później trzeba trochę popróć i posprawdzać, jak to wzór szedł. Więc nie odrywamy się, póki nie zrobimy całego segmentu. I słuchajcie, ostatni, czwarty, czyli tutaj. Czyli dosłownie tak, żeby właśnie wydobyć te dwa tutaj, my musimy się wbić w tą pętelkę, żeby jak gdyby zasłonić ten wzór i uzyskać te dwa łańcuszki. I znowu zrobiony już drugi segment, druga sekwencja. I tak robimy cały czas. <laughs> Dosłownie to jest cała filozofia tego wzoru, że wykonujemy tam i z powrotem 4 rzędy. I tyle. I teraz tak, jeśli macie już taką próbkę zrobioną, tak jak ja, możecie przyłożyć sobie centymetr i sprawdzić ilość oczek, ile Wam zajmuje centymetrów. 10 oczek u mnie zajmuje 5 centymetrów. Można odpowiednio przemnożyć. Ja już pokazywałam taką metodę krzyżową, bardzo prostą do obliczania właśnie ilości potrzebnych oczek. Mniej więcej to wygląda coś takiego, że jeżeli mamy nabrane 10 oczek i ono zajmuje nam 5 centymetrów, to na przykład chcemy uzyskać, no nie wiem, 30 centymetrów długości, to nasza szukana to jest liczba oczek, więc jeśli skrzyżujemy ze sobą te wartości, czyli pomnożymy 10 razy 30 i podzielimy później przez 5, to wyjdzie nam liczba oczek, która da nam 30 cm. Pamiętajcie, że są to mniej więcej obliczenia takie w przybliżeniu, ponieważ nie zawsze, wiadomo, <laughs> matematyka idzie z rzeczywistością. Tutaj jeśli chodzi o włóczkę, ona się też może troszeczkę naciągnąć. Tak jak mówiłam, ja sobie tak naprawdę tą czapeczkę przeprałam troszeczkę, znaczy przeprałam próbkę, żeby zobaczyć, czy ona się bardzo będzie rozciągać, ale akurat w tym wzorze on jest na tyle taki sztywny, że ona się tak bardzo nie ciągnie, więc na pewno się nie rozciągnie nie wiadomo ile, że czapka będzie za duża. Na całej długości u mnie się rozciągnęła około 1 cm do 2 cm, to coś takiego mniej więcej. I to też bardziej do góry niż na bok, bo wzór tak po prostu jak pociągniemy, to idzie do góry. No i oczywiście musimy mieć ustaloną liczbę wysokości, bo szerokość robimy na bieżąco dookoła, sprawdzamy, czy już jest odpowiednia i wtedy możemy zacząć zszywać czapeczkę. Ja Wam pokażę, jak to u mnie wyszło.
I ja już skończyłam sobie robić mój prostokąt. Oczywiście najlepiej, jeśli robicie z jakiejś rozciągliwej włóczki, przeprać sobie tą część, zanim ją zszyjecie, żebyście mieli pewność, że po zszyciu Wam się czapka zbytnio nie rozciągnie i nie będzie spadała z głowy. Więc ja tak zrobiłam, przeprałam tę część, zmierzyłam jeszcze raz, czy będzie odpowiednia i jeśli jest za mała, to dorabiam sobie rzędy, jeśli za duża, to zawsze można właśnie spruć. I ja <laughs> miałam akurat za małą, więc jeszcze dwa rzędy sobie dorobiłam. Oczywiście na samym końcu też można sobie jeszcze raz przeprać po zszyciu. I teraz tak, jeśli macie już odpowiednią długość, kończymy w miejscu, gdzie mamy tutaj sznureczek z tej strony na górze. To będzie tutaj mój przód, dlatego że tędy idą takie <laughs> łańcuszki w kształcie litery V i kończę tutaj na dole. Po to, żeby, jeśli tu mam prawą stronę, po złożeniu zszyć włóczką do góry, żebym z tej strony nie miała żadnych łączeń, żadnych niteczek, bo po wywinięciu, żeby po prostu nie było widać żadnych szwów. Czyli to będzie mój dół czapki, to będzie moja góra, w której po prostu mam te wszystkie niteczki. I tak też starajcie się robić wszystkie łączenia włóczki, żeby były na lewej stronie, czyli jak położycie sobie w tej stronie panel na górze, to z tej strony ja mam lewą stronę i tu jest prawa. I teraz tak, przykładam sobie właśnie prawą stronę do środka i pokażę Wam, jak sobie ładnie zszyć. Czyli tak, mam w środku prawą stronę, sznureczek z tej strony jest na górze i tu mam ostatnią włóczkę. Oczywiście, jeśli wybraliście włóczkę i zostawcie sobie, zakończcie oczkiem ścisłym i zostawcie sobie dłuższy kawałek, żeby można było zszywać, bądź jeśli tak jak ja dorabialiście, to musiałam po prostu doczepić włóczkę, więc i tak musiałam mieć gdzieś szew. I zobaczcie, wybieramy, patrzymy sobie do środka, jak biegnie wzór. Zobaczcie, że mamy tutaj ostatnie dwa rzędy, które chciałabym, żeby było widać, natomiast z tej strony mamy dwa rzędy plus taki łańcuszek i tego łańcuszka chciałabym, żeby nie było widać, więc tutaj z tej strony będę się wbijała w całe oczko, tak żeby właśnie nie było widać tego łańcuszka, natomiast z tej strony, żeby wyodrębnić tutaj te dwie części, będę wbijała się tylko w tylną tutaj pętelkę tego łańcuszka. Zobaczcie, jeżeli ja się wbiję w tylną pętelkę, wtedy będzie widać cały wzór i dzięki temu to łączenie będzie na tyle ładne, że będzie po prostu niewidoczne. I teraz tak, wbijam się w pierwsze oczko, zgodnie z tym, co mówiłam, tu pobieram całe oczko i przekładam sobie przez tą pętelkę tutaj, którą miałam, przez to oczko. I tutaj robię sobie oczko ścisłe, czyli pętelkę. Następnie w kolejnym oczku, w drugim, wbijam się w całe oczko, natomiast w drugim od tej strony, żeby zostawić tutaj to ładne łączenie, wbijam się tylko w tylną pętelkę. I przekładam i robię oczko ścisłe. I tak będę łączyła do samego końca, czyli z jednej strony całe oczko, a z drugiej strony tylko tylna pętelka od oczka. I oczkami ścisłymi przerabiamy sobie do samego końca. Ja zaraz Wam właśnie pokażę, dlaczego tak robię. Będzie po prostu bardzo ładnie widać, właśnie nie <laughs> będzie widać łączenia, to będzie tak jakby kontynuacja tego wzoru. Tylko przerobię sobie jeszcze kilka, żeby było widać. O, zobaczcie, że jak sobie wyprostuję, to po prostu żadnego łączenia nie widać. A tak samo tutaj jest na tyle ładne łączenie, że nawet jak wywiniemy ściągacz, też będzie to ładnie widać z tej strony tutaj. Dobra, to przerabiam sobie do samego końca i jestem już na samej górze. Ostatnie oczko to jest oczko ścisłe. Oczywiście odcinamy włóczkę i możemy sobie tak samo tutaj zawiązać ze sobą jeszcze te dwa końce, żeby ustabilizować to połączenie. I teraz tą włóczką, którą przed chwilą właśnie robiłam, będę wykonywała taki zwykły ścieg igłą, żeby po prostu zawęzić tutaj górę. Czyli my cały czas jesteśmy na górze, na lewej stronie. Bierzemy sobie teraz igłę. Może być dziewiarska, może być taka po prostu zwykła z większym oczkiem. Ja wolę taki <laughs> używać. I będziemy sobie tutaj mniej więcej wbijać się w dowolne miejsca, naprawdę dowolne. Chodzi tylko o to, żeby zaciągnąć czapeczkę. Blisko krawędzi, przebijać się w taki sposób. I tak musimy zrobić sobie dookoła, luźno. Te oczka muszą być większe, żeby się właśnie łatwo zacisnęły. I przeróbcie sobie tak dookoła. Ja już tutaj zaraz Wam pokażę. O, i przeszłam sobie już dookoła, tym samym dosłownie ściegiem i teraz mocno sobie tutaj ciągniemy za koniec. Ściskamy sobie tak, żeby się tutaj ładnie wszystkie krawędzie nam zeszły. Można co jakiś czas w ogóle ściskać, nie trzeba na końcu, wtedy łatwiej się wszystkie nam tutaj rogi zejdą. No i zobaczcie, mamy tutaj taką końcóweczkę, to jest dalej lewa strona. Trzeba po prostu mniej więcej w dowolnych miejscach poprzebijać się tutaj, żeby pozabezpieczać tą końcówkę, żeby się nam tutaj nic nie pourywało. Jeśli oczywiście planujecie jakiś pomponik, to tutaj nie musi być zbyt starannie, znaczy dokładnie tak zrobione, ponieważ pompon będzie zasłaniał, a jeśli nie, no to trzeba troszeczkę tutaj tak porobić, żeby po prostu ta góra nie miała dziurki i ładnie wyglądała. I ja sobie tutaj dosłownie w różnych miejscach poprzekładam i zaraz Wam pokażę, jak to u mnie wyszło.
I ja już sobie tutaj dosyć solidnie zszyłam. Czapka dla syna, więc musi być solidnie zszyta. Odwracamy sobie, zobaczcie, tutaj na górę. Ja prawdopodobnie nie będę <laughs> robić pompona, więc myślę, że tyle wystarczy. Fajnie to wygląda. No i oczywiście nadmiar czapeczki wywijamy, żeby mieć tutaj nasz taki ściągacz wywijany. Wydaje mi się, że czapeczka bardzo fajnie wygląda, prosta, typowo taka, <laughs> można powiedzieć, na drutach właśnie przez to, że widzimy taki ścieg 2 na 2. Ok, no to pokażę Wam jeszcze, jak zaplanowałam sobie zrobić kołnierz do tej czapki. Zanim jeszcze Wam pokażę mój kołnierz, to w trakcie użytkowania wpadłam jeszcze na pomysł, że jednak ja sobie tą krawędź troszeczkę obrębię, żeby ona mi się tak nie rozszerzała, więc wywijamy sobie z powrotem czapkę na lewą stronę. To też zależy, jeżeli macie czapkę wywijaną, to wywijamy na lewej stronie, tak żeby po prostu ścieg, który będziemy robić, był widoczny, ładny z tej strony, w której wywiniemy. Natomiast jeżeli macie czapkę niewywijaną i po prostu chcecie mieć taką dopasowaną, to robimy z prawej strony łańcuszek, który zaraz Wam pokażę. Czyli tak, ja sobie wywinę na lewej stronie, na lewą stronę. Szukam sobie miejsca, w którym miałam tutaj ścieg łączący, jest u mnie akurat tutaj i doczepimy sobie włóczkę, czyli robimy sobie pętelkę podstawową, wbijamy się tutaj w dowolne miejsce, będę pracowała tutaj blisko krawędzi, przebijała się przez jedną i przez drugą i doczepiam sobie włóczkę i robię oczko ścisłe. I to samo w tym samym miejscu robię narzut i przerobię sobie oczko ścisłe z narzutem. I tak będę starała się mniej więcej dookoła przerabiać, czyli poprzebijam się tutaj blisko krawędzi w dowolnych miejscach, tak żeby zbytnio nie było za szeroko ani za wąsko. Możecie sobie obrać technikę, że dwa tutaj i dwa po środku i wtedy mamy pewność, że na pewno się nie rozszerzy, czyli dwa pomiędzy wzorem i dwa w tym wzorku, gdzie właśnie był łańcuszek. Ale to też trzeba na wyczucie tak naprawdę robić, sprawdzać, jak po kolei idzie łańcuszek. Wbijam się tutaj dosłownie w dowolne miejsca, tak żeby tutaj ta część była widoczna, bo po wywinięciu będziemy właśnie widzieć taki ładny łańcuszek. Dlatego robimy to na lewej stronie. I ja przerobię sobie dosłownie tak dookoła cały czas. Nie jest to oczywiście konieczne, ale ja to zrobię, a lubię, jak <laughs> wyglądają moje prace estetycznie, więc nie zdziwcie się, że robię coś <laughs> takiego. Oczywiście nie jest to konieczne.
Więc tak, ja przerabiam dookoła i po zrobieniu całego okrążenia wbijam się w ten początkowy łańcuszek. Ja wiem, że ja tutaj go nie zaznaczyłam, ale on jest po prostu wyżej i wiem, gdzie jest. Wy możecie sobie zawsze na początku zaznaczyć. I po połączeniu jeszcze raz ten sam rządek przerabiam oczkami ścisłymi z narzutem. Pomijam tutaj to pierwsze oczko łączeniowe, czyli w następnym przebijam się i przerabiam sobie jeszcze raz, żeby po prostu ten łańcuszek teraz był taki bardziej równy, bo on mógł wyjść tak różnie te oczka, a teraz mogły wejść, a teraz po przerobieniu będą ładniejsze. Czyli tak, zobaczcie, w całe te oczka, które stworzyliśmy, wbijamy się tutaj i przerabiamy sobie oczko ścisłe z narzutem dookoła. I wtedy ten łańcuszek będzie naprawdę taki prosty, ładny, równy. I ja tak sobie już przerobię dookoła. I przerobiłam sobie całe okrążenie i tym razem zatrzymuję się w tym miejscu, gdzie było moje oczko łączeniowe i przerabiam jako ostatnie to oczko łączeniowe. Nie mam tutaj znaczników, <laughs> ale po prostu wiem, gdzie to oczko jest, bo ono jest tutaj dla mnie niżej. I dzięki temu mam ładnie obrobioną krawędź czapeczki. Oczywiście już możemy sobie odciąć włóczkę, zrobić sobie ostatnie tutaj oczko ścisłe, no i tą włóczkę trzeba po prostu sobie pochować do środka. To jest moja lewa strona, więc teraz, gdy odwrócę czapeczkę, zobaczcie, mam trochę brzydszą krawędź, dlatego ważne było, żebyście zadecydowali, czy macie czapkę z wywinięciem, czy bez. Natomiast gdy ja już będę ją wywijała, ten łańcuszek będzie ładniejszy, równy. I mi się to po prostu <laughs> teraz zdaje egzamin i podoba. Czapkę, jeżeli jeszcze nie praliście, można przeprać i ewentualnie zobaczyć, jak się właśnie układa po złożeniu. Ona się na pewno jeszcze ułoży. Dobra, no to teraz kołnierz. I jeśli chodzi o kołnierz, to tak jak widzieliście na początku, ja postanowiłam ten kołnierz zrobić sobie na długość, natomiast żeby po prostu wzór układał mi się poziomo, czyli tak naprawdę robimy sobie dłuższy łańcuszek i po prostu po zrobieniu jakiejś wysokości składamy na pół i zszywamy sobie te końce. Jeśli chodzi o mój kołnierz, to ja nabrałam sobie 110 oczek, tutaj 110 oczek i robię tyle, ile po prostu mam włóczki do góry, albo tak po prostu taką długość, jaką chcecie. Ja osiągnęłam tutaj około 48 cm, a na wysokość około 18, ale ja ten kołnierz przepiorę, ponieważ on jest troszeczkę sztywny przed wypraniem, to tak samo jak i czapeczka, natomiast po wypraniu po prostu ta wełna mi troszeczkę zmiękła. Więc nie będę Wam pokazywać wzoru, ponieważ jest to dokładnie to samo, natomiast po prostu jest troszeczkę inny pomysł na kołnierz. Dzięki temu mamy też na górze po prostu ładne krawędzie.
I nie musimy sobie już nic obrębiać. Po zszyciu wywijamy sobie na drugą stronę i mamy ładne brzegi. Oczywiście wybierzcie sobie, która strona będzie prawa, która lewa, pomimo że ścieg jest taki sam. Ja wybieram sobie prawą stronę tu, gdzie mam jeden łańcuszek na dole i tak samo kończy się na górze, więc dla mnie to jest taki wyznacznik i pamiętajcie tak samo, żeby po prostu tam, gdzie łączycie włóczki, żeby te supełki były na lewej stronie. Więc jeśli macie już zrobione tutaj końcóweczkę, zrobiony cały tak naprawdę segment, tak jak mówiłam, nie obcinamy sobie włóczki, tylko po prostu zszywamy tutaj tą część. Ja nie będę <laughs> może już pokazywać, jak to zrobić, po prostu będę się wbijała tutaj raz w jedną i w drugą stronę na wylot i przerabiała sobie tutaj oczka ścisłe w taki sposób. Lubię takie zszywanie. Jeśli macie swój sposób, to oczywiście wykorzystajcie swój. Ok, słuchajcie, tak będę robiła kołnierz, czyli to będzie moje szycie. Natomiast jeśli chodzi o czapeczkę, wracam jeszcze raz do niej, ponieważ ja Wam pokazałam część, w której przerobiłam tylko jeden rząd takich oczek ścisłych nawijanych, natomiast ostatecznie postanowiłam zrobić takich rzędów 3, dlatego że lepiej to dla mnie wygląda i przede wszystkim troszeczkę bardziej się ona wydłużyła, jednak mogła być <laughs> dla mnie troszeczkę krótsza i bardziej mi się podoba, kiedy są te trzy rzędy. Niestety nie mam już tego nagrane, ale tak naprawdę po zrobieniu tego pierwszego łańcuszka robię dalej, po prostu robię oczka ścisłe z narzutem, ale wybieram tylną pętelkę. Tylna pętelka jest wtedy, kiedy zostawiacie tutaj ten łańcuszek i szukacie tej pętelki tutaj. Ostatniej takiej tak naprawdę widocznej dopiero od tyłu. Czyli cały czas w okrążeniach zrobiłam sobie trzy takie okrążenia i na końcu oczko ścisłe i chowamy sobie włóczki. <laughs> Więc słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że podoba Wam się opcja na szydełku czapki, która jest bardzo popularna na drutach. Mam nadzieję, że komuś się spodoba ten pomysł i przerobi sobie taki ciepły komplet. Także serdecznie dziękuję i do zobaczenia.